No to dzisiaj, moi drodzy, pogadamy sobie o Kamilu Jóźwiaku. Proszę bardzo, nawet założyłem bluzę z orzełkiem, a to dlatego, że wiadomo, Kamil Jóźwiak jeszcze do niedawna no, był uważany za być może piłkarza, który w, w ciągu kilku następnych lat będzie stanowić o tej sile reprezentacji Polski. Na ten moment Kamil ma bardzo, ale to bardzo daleko do reprezentacji Polski i to nie dlatego, że gra w M L S, tylko dlatego, że jego forma jest obecnie daleka od, powiedzmy, idealnej, dobrej. Wydaje mi się, że Kamil Jóźwiak w ostatnich kilku miesiącach zaliczył naprawdę spektakularny zjazd. I to właśnie o tym będzie dzisiejszy film. Przypominam, że z kodem N G N W dwadzieścia bądź po kliknięciu w link pod filmem jest dla Was bardzo fajny bonus od naszego sponsora kanału. Warto sprawdzić, bo bonus nawet do dwustu procent. Co się stało z karierą polskiego skrzydłowego? Przecież zapowiadał się tak dobrze. Dlaczego nie poradził sobie w Anglii? To co? Jesteście gotowi? No to jedziemy z tematem. Gdy we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku Kamil Jóźwiak zdecydował się na zmianę klubu, to niektórzy kibice byli zaskoczeni. I to nie ze względu na sam transfer, ale jego kierunek. Dwudziestodwulatek powoływany do reprezentacji Polski postanowił kontynuować swoją karierę w drugiej lidze angielskiej, w Derby County. Z jednej strony można sobie pomyśleć, nieźle. Championship to przecież całkiem mocna liga jak dla polskiego młodego zawodnika, który w europejskiej piłce zamierza dopiero postawić swoje pierwsze kroki. Do tego jeśli się w niej odnajdzie, pokaże się, zrobi liczby, to tylko krok dzieli go od gry w wielkiej i potężnej Premier League. Ale byli też tacy, którzy dziwili się, że utalentowany chłopak z Lecha, który przecież w Poznaniu często zbierał najwyższe oceny po swoich występach na boiskach Ekstraklasy, idzie tylko do drugiej ligi i to nawet nie do czołowego klubu. W końcu powinien mierzyć wyżej. Jak się jednak później okazało, w Championship doszło do brutalnej weryfikacji polskiego skrzydłowego. W barwach Baranów Jóźwiak rozegrał sześćdziesiąt jeden meczów, strzelił tylko jednego gola i zaliczył zaledwie cztery asysty. Przyznacie, że jak na ofensywnego zawodnika, przebojowego skrzydłowego, na którego był kreowany Jóźwiak, to są to po prostu tragiczne statystyki. Nie oszukujmy się. Dlaczego Polak aż tak bardzo odbił się od Championship? Do klubu ściągał go trener Cocu, który twierdził, że to będzie topowy transfer. W końcu Anglicy zapłacili za skrzydłowego Lecha ponad cztery miliony euro. Cocu chciał Jóźwiaka, ale właściwie po chwili Holendra już nie było, bo w listopadzie jego miejsce na ławce trenerskiej zajął Wayne Rooney. Ale czy to legenda Manchesteru United odpowiada za to, że Polakowi nie wyszło w Anglii? Oczywiście, że nie. Nie ma sensu zwalać winy na zmianę trenera. Jóźwiak po prostu nigdy w stu procentach nie udowodnił Rooneyowi, że to właśnie na niego warto stawiać i że to na nim trzeba opierać grę drużyny.
Bo Polak miał tylko przebłyski dobrej gry i też nie było ich za wiele. Specjalnie dla serwisu Angielskie Espresso o problemach Polaka na boiskach Championship wypowiedział się twórca podcastu o baranach Corey Hancock. Brytyjczyk twierdził, że Jóźwiakowi brakowało fizyczności odpowiedniej do gry na poziomie drugiej ligi angielskiej. Oprócz tego były piłkarz Lecha nie potrafił błysnąć pod bramką rywali. Gdy trzeba było wykończyć sytuację, to on po prostu tego nie robił. Nie było bramek, nie było też asyst, a barany potrzebowały zawodnika, który da im jakieś konkrety. Tu i teraz. Tak to jest, gdy walczy się o utrzymanie. Tu nie ma co się zastanawiać. Polski skrzydłowy nie dawał żadnych konkretów, więc też trudno się dziwić Rooneyowi, że z czasem jego wiara w Polaka zaczęła maleć. Nic więc dziwnego, że gdy pojawiła się możliwość sprzedania Jóźwiaka za całkiem niezłą kasę, to nikt w Derby raczej dwa razy się nie zastanawiał, szczególnie że były klub między innymi Grzegorza Rasiaka czy Tomasza Hajty zmagał się z bardzo poważnymi problemami finansowymi. jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Kamil Jóźwiak oficjalnie trafił do M L S. Jego nowym przystankiem w karierze został klub Charlotte F C, w którym spotkał innego reprezentanta Polski Karola Świderskiego oraz byłego piłkarza L K S-u Łódź Jana Sobocińskiego, czyli polska kolonia w Charlotte na całego. Problemów z aklimatyzacją nie powinno być. M L S bardzo fajna liga, w której też można się dobrze pokazać i wybić do jednej z topowych lig Europy. Pokazali to chociażby inni Polacy, Przemysław Frankowski czy Adam Buksa. Trzeba tylko jednego – dobrze grać w piłkę. A z tym u Jóźwiaka znowu nie jest tak kolorowo. To znaczy gra. Minuty na boisku się zgadzają, ale zdecydowanie bez szału. W całym dwa tysiące dwudziestym drugim roku w M L S siedemnaście meczów i trzy asysty. Obecny sezon rozgrywek dopiero wystartował. Na razie trzy mecze Polaka i dwieście czterdzieści cztery minuty spędzone na boisku. Niby nie jest źle, ale gdy przyjrzy się człowiek bliżej, hitem na Twitterze stała się akcja Polaka z ostatniego meczu ligowego z Atlantą. Jóźwiak dostaje piłkę na skrzydle i próbuje przeprowadzić szybką akcję ofensywną, taką do jakich chociażby przyzwyczaił nas w barwach Lecha Poznań. Musi jednak minąć rywala i robi to w tak nieudolny sposób, że za daleko wypuszcza sobie piłkę i już nie jest w stanie do niej dobiec. Kończy się tak, że futbolówka wychodzi poza boisko. Wyglądało to bardzo, bardzo źle. Trochę jak akcja amatora na boisku z kumplami. Takie zrywy na skrzydle to ja codziennie widuję u chłopaków na Ochocie, jak przechodzę obok boiska. Twitterowa gawieć nie zostawiła na Jóźwiaku suchej nitki, twierdząc, że fizycznie Polak bardziej teraz przypomina oldboya niż zawodowca. Padło też, że Jóźwiak jest chyba najgorszym designated player spośród wszystkich drużyn w M L S. Jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi, to są to zawodnicy zatrudnieni na tych gwiazdorskich kontraktach. Najsmutniejsze w tym wszystkim jest to, że w ostatnich miesiącach o Kamilu Jóźwiaku było głośno Tylko wtedy, gdy mówiło się o nim w kontekście jakiejś tam relacji ze znaną influencerką i teraz, gdy okazało się, że nie jest w stanie dogonić piłki. Ludzie z tym go dzisiaj kojarzą, a nie z udanymi rajdami lewą stroną boiska. I jeszcze taka brutalna statystyka. Od czasu odejścia z Lecha Kamil Jóźwiak rozegrał osiemdziesiąt sześć meczów i strzelił tylko jednego gola. Do tego dołożył osiem asyst. Na sam koniec Wam się do czegoś przyznam. Przed turniejem Euro dwa tysiące dwudziestego jakby się ktoś mnie zapytał, kto według Ciebie wśród reprezentantów Polski, wśród Polaków będzie największym odkryciem tego turnieju, to właśnie wskazałbym na piłkarza Lecha Poznań. No ale to był dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Ja naprawdę myślałem, że on na tym turnieju, na tym Euro będzie jednym z takich motorów napędowych reprezentacji. Dobrze wiemy, jak w wykonaniu biało-czerwonych wyglądał ten turniej, jak to się zaczęło i jak to się skończyło. Jóźwiak na nim grał, zaliczył asystę przy golu w meczu z Hiszpanią, no ale żeby nazwać go od razu motorem napędowym tej reprezentacji, no też dobrze wiemy właśnie, jak to się skończyło i że było naprawdę spore rozczarowanie. Kolejny turniej i znowu nie wyszliśmy z grupy. Później Sousa jeszcze Jóźwiaka powoływał, on strzelił gola i zaliczył asystę, pamiętacie, tam był taki mecz z Andorą, ale kiedy kadrę przejął Michniewicz, to dla Jóźwiaka już w niej miejsca nie było i od tamtej pory, od końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nie widzieliśmy byłego skrzydłowego Lecha w biało-czerwonych barwach. Teraz wydaje mi się, że Fernando Santos no na razie na pewno też na Jóźwiaka stawiać nie będzie. Ja oczywiście Kamilowi życzę jak najlepiej i mam nadzieję, że za chwilę ta karta się odwróci i on odpali w tym M L S i pokaże, że jednak, no jednak coś jeszcze z tego Jóźwiaka z czasów Lecha Poznań zostało i nie należy go skreślać. Trzymam mocno kciuki. Zresztą jak za każdego polskiego piłkarza. A dzisiaj już to wszystko ode mnie. Żegnam się z Wami. Pamiętajcie, bądźcie na bieżąco z materiałami na N G N W. Do tego, nie ukrywam, potrzebna jest subskrypcja, potrzebny jest kliknięty dzwoneczek, powiadomienia wtedy elegancko przychodzą, klikacie i jesteście cały czas aktualnie na bieżąco z tym, co się dzieje na kanale, a tutaj zawsze dzieje się dużo. W końcu to N G N W. Dzięki i do zobaczenia wkrótce. Pa! Jeśli w tym momencie widzisz mnie z pięknym korgi na rękach, to znaczy, że musisz koniecznie zostawić suba. Dzięki.